Przyleciał znowu do tego drewna. O, teraz tak się od przodu ustawił. Zarąbiście. Chwila, zmienię tylko tryb. Może nawet będzie słychać, jak on skrobie to drewno. Tutaj troszeczkę zasłoniłem dłonią po prawej stronie, bo było prześwietlony, ekran był prześwietlony i nic nie było widać tego szerszenia. A teraz widać go kozacko. Zobaczcie, jak tymi żuwaczkami, jaką to musi mieć, kurczę, precyzję, żeby on tak tą kuleczkę wziął, trzymał ją sobie i jeszcze dodatkowo skrobał. Widać, że sobie pomaga przed nimi odnóżami. I tutaj czułki też odgrywają trochę rolę. Sprawdza, czy jest dobry materiał, ściąga. Czy zeskrobuje dobry materiał. Może być, że zeskrobie kawałek, a pod spodem już nie będzie się nadawało. To tak od boku może jeszcze jakoś go pokażę. Jak się by udało. O, zobaczcie to. Masakrycznie fajne. To jest fascynujące po prostu. Jakie to jest przystosowanie. Coś tam może będzie słychać, jak on nawet skrobie to drewno. To drewno to tu naprawdę mocno wyskrobały, patrzcie. Normalnie palec wchodzi. To wszystko wyskrobane. Tu było na równo. Widać nawet warstwami jak skrobały. Naprawdę głęboko wyskrobały. Fajnie. Tam też widać, że skrobią. W sensie nie teraz, ale widać, że jest wyskrobane.